Wyglądam chyba trochę jak Jack Sparrow z Piratów z Karaibów.
I o Mikołaju.
Może uradujecie moje stare, zmęczone uszy jakąś piosenką piękną.
Zaśpiewam Mikołajowi.
Bardzo byłbym rad. Najpiękniejszą.
Świąteczna choinko w bombkowej sukience, przyjechałaś z Mikołajem, by nas było więcej. Przyjechałaś z Mikołajem, teraz bawisz nas. Hej, kolęda, śpiewamy wesoło.
Jasiuniu, chodź, będziesz pomagał o, tutaj Mikołajowi. Czytać innym dzieciom. Podaj Mikołajowi, przeczytaj i podaj Mikołajowi. Jasiu, głośno.
Tymon Wianecki. Proszę, Tymonie. Warto. A co się mówi?
Pomóżcie Tymonkowi.
Tymon, co się mówi?
Tymonie.
Tymon, dziękuję.
Swoją drogą strasznie niewychowane te gówniarze. No, mało który powiedział dziękuję. No zawsze chciałem pracować nad filmem. Hmm. Jako dziecko myślałem, że to jest taka fantastyczna sprawa. I wciąż uważam, że to jest fantastyczna sprawa. Lubię spędzać czas ze swoją rodziną, z siostrą, z mamą. No, no, kiedy jestem w Łodzi, to niestety no, siłą rzeczy rzadko ich widuję.
Podziwiam cię coraz bardziej, detektywie.
Niestety ja ciebie nie. Panie, mam go zgładzić?
Na razie zabierz mu tylko
Kocham moich rodziców. Żałuję, szkoda, że nie przebywam z nimi tyle czasu, ile bym chciał z nimi przebywać. No bo jednak uważam, że na przestrzeni tych dwudziestu lat dużo mnie nauczyli, mogliby mnie jeszcze więcej nauczyć. Mógłbym jeszcze więcej od nich, od nich jakoś zaczerpnąć.
No masz, no wujek.
Tak, na pewno wyprowadzka do Łodzi, przeprowadzka do Łodzi zmieniła moje życie. W takim stopniu, że no, do tej pory nigdy nie byłem jakoś szczególnie samodzielny. Oni, bo w domu mama mi mówi, czy tam tata, czy babcia, żebym coś z- zrobił. I wtedy, no i wtedy wiesz, nie muszę, hmm, to mi jakoś samo się wtedy rozplanowuje czas. Jestem młody. Na razie nie udało mi się żadnej głębszej relacji zawiązać. Czemu miałbym w sumie nie prowadzać się z różnymi pięknymi, młodymi dziewczynami, jeżeli faktycznie jakoś tam czasem uda mi się z którąś z nich spotkać?
Polskim otwartym oknem na świat. Całą duszą jestem z wami w nadziei, że zostaniecie wysłuchani i projekt Centrum Kultury przy y, Centrum Kultury przy Camerimage będzie zrealizowany. Serdecznie pozdrawiam, Krzysztof Bieczyński.
Nie mam pojęcia. Bo jak się dużo patrzy w ekran kinowy, to masz takie mocno przekrwione gałki oczne. Ja nie mam za bardzo pomysłu na przyszłość. Na razie nie wybiegam jakoś myślą no, daleko w przód niestety. Czytałem niegdyś dużo książek, ale jak wiadomo, literatura zabija wyobraźnię. Tak na poważnie w sumie nie wiem, dlaczego przestałem czytać. W sumie nie mam aż tak mało czasu, mógłbym sobie coś poczytać czasem, ale ja nie wiem. Tak. Tak. Znaczy nie, no w porządku, może nie, no to tylko to co? To nie, nie w ten sposób się robi. Może nie, no może wiesz, może wysłał, tylko myśmy je sprawdzali po prostu. Jakoś nie, ostatnimi czasy nie, nie, nie bardzo było zbyt wiele sytuacji, którym nie mógłbym się pochwalić, że, że, że coś mi się naprawdę udało.